Cześć. Temat tego wykładu brzmi: Konrad Wallenrod Adama Mickiewicza, bohater w masce. Są takie utwory, które stają się niezwykle znaczące dla swojej epoki, dla epok następnych. To baza kulturowo-literacka. Jednym z takich utworów jest dzieło Adama Mickiewicza, opublikowane w 1827 roku i zatytułowane Konrad Wallenrod. Mickiewicz pisze to jedno z najważniejszych dzieł polskiego romantyzmu w latach 1825-1828, a więc między 27 a 30 rokiem życia. Co ważne, pisze ten tekst na zesłaniu w Rosji. Dlaczego właśnie tam? W 1823 roku Mickiewicz został aresztowany, a następnie skazany za udział w tajnych młodzieżowych organizacjach. Karą była zsyłka. Pracował głównie jako urzędnik państwowy. Urzędnik w administracji oczywiście rosyjskiej, zatem niejako pracował na rzecz wrogiego obozu. Warto to podkreślić, bowiem bohater jego utworu będzie postawiony w podobnej sytuacji. Młody pisarz ma więc dość czasu, by przemyśleć wiele spraw. W Konradzie Wallenrodzie zawiera Mickiewicz najważniejsze idee i problemy polskiego romantyzmu. Jak myślicie, czy Mickiewicz mógł otwarcie pisać i publikować to, co chciał? Oczywiście nie. W czasie rozbioru, w obliczu cenzury i ewentualnych represji, treści krytyczne wobec zaborcy musiały być ukryte. Ale jak je ukryć? Jest na to wiele sposobów. Adam Mickiewicz postanowił opisać Polskę uciemiężoną w czasach niewspółczesnych mu, ale w czasach dawnych. Osadził więc akcję Konrada Wallenroda w średniowieczu. Można było się jednak dopatrzeć w tym utworze metafory. Oto także Polska w XIX wieku. Taki koncept nazywa się historyzmem maski. Historyzm maski, zwany również kostiumem historycznym, to ukrycie aktualnych problemów politycznych w odległej przeszłości. Ma to na celu zmylenie cenzury, a więc umożliwienie publikacji takiego tekstu. To, że Mickiewicz postanowił stworzyć dzieło, w którym akcja dzieje się w średniowieczu, nie było wcale takie bezzasadne. Warto zwrócić uwagę na to, że romantycy w ogóle pasjonowali się średniowieczem. Chętnie do niego nawiązywali w swoich utworach i wiele z niego czerpali. Jak myślicie, co fascynowało romantyków w wiekach średnich? Wieki średnie fascynowały swoją odległością czasową, tajemniczością oraz aurą grozy. Były okresem legend i opowieści, które stały się podstawą funkcjonowania państw europejskich. Powodowały tworzenie się i wyodrębnianie potem kultur narodowych.
Wieki średnie kojarzyły się także z zamkami, rycerzami, rozmaitymi straszliwymi duchami. To wszystko pociągało romantyków. Działało także na wyobraźnię Mickiewicza. Odpowiedzmy teraz na pytanie, kiedy i gdzie dokładnie rozgrywa się akcja Konrada Wallenroda. Odpowiedź na to pytanie brzmi: pod koniec XIV wieku na terenie Marienburga, dzisiejszy Malbork, czyli na terenie Zamku Krzyżackiego. Tytułowy bohater Konrad Wallenrod jest jednocześnie głównym bohaterem tej powieści poetyckiej. Kim jest i skąd się wywodzi ten właśnie obrany mistrz zakonu krzyżackiego? Dowiadujemy się o tym z pieśni Wajdeloty. Konrad Wallenrod to tak naprawdę Walter Alf. Jest Litwinem, który postanowił wyzwolić swoją ojczyznę z rąk zaborcy, to jest zakonu krzyżackiego. Postanowił użyć bardzo sprytnego podstępu. Przejdzie na stronę wroga, ukrywając swoje prawdziwe intencje, czyli zniszczenie zakonu od środka. Jednak Walter nie był wolnym rycerzem. Miał żonę Aldonę, córkę litewskiego księcia Kiejstuta, którą bardzo kochał. Musiał więc dokonać wyboru: albo zostanie z żoną w ciemiężonej Litwie, albo zwycięży ciemiężców, krzyżaków. Przytrafił mu się więc konflikt tragiczny. Czym jest konflikt tragiczny? To konieczność wyboru spośród dwóch równorzędnych racji. Taki wybór zawsze jest tragiczny, bo cokolwiek by się wybrało, zawsze skończy się to klęską bohatera. Bohater skazany jest na porażkę. Jak to zatem wygląda u Konrada Wallenroda? Jeśli wybrałby dalsze życie na ukochanej Litwie u boku ukochanej żony, wciąż czułby się osaczony przez krzyżaków. Musiałby nieustannie uciekać przed nimi wraz z całą rodziną. Litwini i Litwinki cały czas żyliby w strachu i wielkiej niepewności. Jeśli chciałby uratować ojczyznę, musiałby opuścić kraj i żonę. Co wybrać? Miłość do kobiety czy miłość do ojczyzny? Jak się okazało, Walter Alf wybrał to drugie rozwiązanie. Jednak na końcu jakiegokolwiek wyboru czekała na niego śmierć. Z jednej strony mogłaby to być śmierć z rąk krzyżaków na Litwie, z drugiej natomiast mógłby umrzeć w zakonie, walcząc za swoją ojczyznę. Adam Mickiewicz skonstruował więc tragiczną postać. Taką konstrukcję bohatera literackiego w literaturze romantyzmu nazywamy bohaterem romantycznym. Jaki jest bohater romantyczny? To indywidualista i buntownik. Jednostka ponadprzeciętna, często genialna, jest idealistą, skłóconym ze światem.
Jedną z odmian bohatera romantycznego jest bohater walenrodyczny. Termin ten został ukuty dzięki imieniu głównego bohatera omawianej tu powieści poetyckiej. Największą inspiracją Mickiewicza dla stworzenia takiego typu postaci była kreacja głównego bohatera dzieła Goethego pod tytułem Giaur. A czym cechuje się bohater walenrodyczny? Przede wszystkim jego dzieje owiane są tajemnicą. Jest skłócony z otaczającym go światem. Prowadzi samotną walkę z rzeczywistością i ze sobą. Otoczenie nie akceptuje jego wyborów, które są motywowane wysokimi pobudkami, np. miłością. Jest rozdarty wewnętrznie, wie, że w celu zwycięstwa musi toczyć nieczystą grę, czyli musi knuć i używać podstępów. Znamienne jest motto tej powieści. Macie bowiem wiedzieć, że są dwa sposoby walczenia. Trzeba być lisem i lwem. Jak myślicie, skąd pochodzi ten cytat i jaką pełni funkcję? To słowa Machiavellego z jego dzieła pod tytułem Książę, będącego jakby poradnikiem dla władców. Władzę zdobywa się i utrzymuje, jak wnioskować można z cytatu, dwojako. Na drodze podstępu, lis, oraz poprzez użycie siły, lew. Mickiewicz, pracujący jako urzędnik cara i obserwujący działanie caratu, doskonale zdawał sobie z tego sprawę. Świadomy tego wszystkiego Mickiewicz pisze dzieło pod tytułem Konrad Wallenrod, w którym opisuje zdobywanie władzy i możliwości pokonania zaborcy. Uniwersalna wymowa tej powieści sprawia, że aktualność tragicznego wymiaru podejmowanych przez bohatera działań nigdy się nie wyczerpie. Świadczą o tym liczne utwory powstające na kanwie tragicznego konfliktu Konrada Wallenroda. Czy wydaje się Wam, że Konrad Wallenrod stał się jednym z najważniejszych utworów polskiego romantyzmu wyłącznie ze względu na polityczny wymiar? Bynajmniej. Jak już wspomniałem wcześniej, książkę tę zalicza się do powieści poetyckiej. Cóż to za gatunek literacki? Powieść poetycka powstała w romantyzmie. Jest gatunkiem synkretycznym, to jest łączącym kilka rodzajów literackich, epikę, lirykę i dramat oraz kilka gatunków literackich. W Konradzie Wallenrodzie są to pieśń, hymn, powieść i ballada. Powieść poetycka jest pisana wierszem. Chronologia jest w niej zakłócona, brak tu łańcucha przyczynowo-skutkowego. Dany utwór jest historyczny, a więc umieszczony w przeszłości. Tytuł oznacza jednocześnie głównego bohatera. Poza tym powieść poetycka musi charakteryzować się tajemniczością oraz nastrojowością. Często zawiera także elementy orientalne.
Powieść poetycka to gatunek literacki, który był niezwykle popularny w romantyzmie. Łamał surowe i sztywne normy klasycznego wiersza. Pozwalał również łączyć rodzaje gatunki literackie. Umożliwiał wykreowanie romantycznego, tragicznego bohatera, indywidualisty i buntownika. A teraz przypomnijmy sobie pewien topos, który przydaje się w interpretacji Konrada Wallenroda. Non omnis moriar. Czy pamiętacie, co oznacza ten topos i kiedy się narodził? To cytat z pieśni Horacego, który tłumaczyć można jako nie wszystek umrę. Oznacza nieśmiertelność idei utworu mimo śmierci jej autora. Czy Konrad Wallenrod wpisuje się w ten topos? Jak pokazuje historia, owszem. Konrad Wallenrod dla wielu pokoleń Polaków był przykładem cichego knucia względem zaborcy, by móc w końcu wyzwolić ojczyznę. Dawał także nadzieję na odzyskanie wolności. Być może najlepszym i dosłownym potwierdzeniem tego był wybuch powstania listopadowego w 1830 roku. Ignacy Chodźko, przywódca powstania, miał wypowiedzieć następujące słowa na rozpoczęcie tego wielkiego buntu przeciw caratowi. Słowo stało się ciałem, a Wallenrod Belwederem. Belweder był wówczas siedzibą carskiej władzy w Warszawie. Jak się więc okazało, tyrtejska wymowa dzieła Mickiewicza zagrzewała czytelników do walki. Prezentowała także postawę życiową autora poety. On sam również opowiadał się za zbrojnym buntem, mającym wyzwolić Polskę. A skoro mowa o poecie, nie sposób nie wspomnieć o Wajdelocie, który pojawia się w Konradzie Wallenrodzie. Kto to w ogóle jest Wajdelota? Wajdelota to litewska nazwa wieszcza, wróżbity, ludowego barda. Taką postać umieszcza więc Mickiewicz w swojej powieści poetyckiej. Wajdelota snuje pieśń, pieśń Wajdeloty oraz powieść, w której opowiada historię Konrada Wallenroda, czyli Waltera Alfa, a także śpiewa o niewoli Litwy i Litwinów oraz o roli poezji i poety. Wajdelota jest więc ważną postacią w tym utworze. Zwróćcie uwagę na fakt, że Wajdelota można porównać do samego poety, Mickiewicza. Możemy zatem uznać, że pieśń Wajdeloty jest wyrazem poglądów Mickiewicza na poezję i rolę poety. Co więc można usłyszeć w tej pieśni, pisanej wierszem, heksametrem? Teraz krótki fragment pieśni Wajdeloty. O wieści gminna, ty arko przymierza, między dawnymi i młodszymi laty, w tobie lud składa broń swego rycerza, swych myśli przędzę i swych uczuć kwiaty. O pieśni gminna, ty stoisz na straży narodowego pamiątek kościoła, płomień rozgryzie malowane dzieje, skarby mieczowi spustoszą złodzieje, pieśń ujdzie cało, tłum ludzi obiega.
Pieśń tego barda jest zatem przypomnieniem, przekazaniem dalszej pamięci i tradycji, a więc obroną przed zniszczeniem kultury ludowej, narodowej, jej tradycji i wierzeń. Mimo że poeta umrze, mimo że nastaną kiedyś nowe czasy, prawdy zawarte w pieśni pozostaną wieczne. Poezja jest niezniszczalna. W celu utrwalenia wiadomości z tego wykładu zapraszam Was do rozwiązania testu, który znajduje się pod filmem. Do zobaczenia.